Króluj nam Chryste. Chciałem wszystkich mieszkańców Rzeszowa i Podkarpacia zaprosić serdecznie na wyjątkowe wydarzenie. 11. Marsz dla Życia i Rodziny, który odbędzie się w najbliższą niedzielę 29 listopada w Rzeszowie. Przez 10 lat kroczyliśmy ulicami naszego miasta. W tym roku ze względu na epidemię marsz będzie przebiegał w troszkę w innej formie. Mianowicie między godziną 8 a 16 w kościele Świętej Jadwigi, kościele akademickim na ulicy Rejtana w Rzeszowie będzie adoracja pomiędzy każdą mszą świętą, na którą Was serdecznie zapraszamy. Adoracja w intencji zwycięstwa Ewangelii Życia. Później każdego zapraszam do przejścia albo do przejazdu na plac papieski. Tam przy pomniku Jana Pawła II będzie dzwon Głos Nienarodzonych. To jest wyjątkowy dzwon, który kilka miesięcy temu poświęcił papież Franciszek. Jest to dzieło Fundacji Życiu Tak z Rzeszowa. Jedyny taki na świecie dzwon, który poświęcony jest obronie życia nienarodzonych. Przybądźcie pod ten dzwon i uderzcie w niego, dając wyraz swojego świadectwa, że jesteście za życiem, że mówicie życiu tak. Ten dzwon będzie od godziny 9 do 16 dostępny na Placu Papieskim. A osoby, które nie mogą ze względów jakichś epidemicznych przybyć do Rzeszowa, zapraszam do połączenia się we wspólnej modlitwie w godzinie miłosierdzia między 15 a 16. Wszyscy w swoich domach będziemy odmawiać koronkę do miłosierdzia Bożego i różaniec i inne modlitwy, aby wygrało życie w naszej ojczyźnie. Widzimy, że w ostatnim czasie zło szczególnie jest aktywne, rozlewa się po naszych ulicach, bezcześci świątynie, domaga się aborcji, deprawacji młodzieży, a skończy się to na prześladowaniu chrześcijan. Dlatego nie możemy być obojętni, musimy być bardziej aktywni, a ten Marsz dla Życia i Rodziny jest ku temu wspaniałą okazją. Zapraszam Was, alleluja i do przodu.